Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida, a dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże to się stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła swej starości syna, jest już w szóstym miesiącu ta, która, którą miano za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie.
Kiedy w ciągu roku liturgicznego obchodzimy święta maryjne, zawsze mam bardzo pozytywne skojarzenia. Pozwólcie, że i w to święto wyjątkowe Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny wspomnę o trzech. Pierwsze wspomnienie to, kiedy miałem chyba trzynaście lat, ksiądz katecheta zaprosił mnie na pielgrzymkę do Kalwarii Pacławskiej pieszą.
Pamiętam, że było mokro, błotno. Pamiętam, że siedziałem przy jednym z konfesjonałów w Kalwarii Pacławskiej, ale to zapadło głęboko w moją pamięć. A potem rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi to rok święceń kapłańskich i wrzesień w Farze Łańcuckiej dokonywała się koronacja Matki, obrazu Matki Bożej Szkaplerznej. Ksiądz arcybiskup wtedy Tokarczuk nakładał korony poświęcone na ikonę Matki Bożej Szkaplerza Świętego. A po koronacji jako świadectwo <clears throat> na podniesieniu w miejscu centralnym wychodziła dziewczynka troszkę kulała, miała prawą rękę troszkę zgiętą, ale mówiła: urodziłam się z, bar- z bardzo małymi nadziejami na zdrowie, lekarze nie dawali szans, ale moja mama się nie poddała. Każdy czwartek chodziła do naszej świątyni, aby modlić się i składała prośby przed obrazem Matki Bożej Szkaplerznej. Ja skończyłam szkołę podstawową, potem dwie klasy szkoły średniej i radzę sobie w miarę dobrze. Jak potem się dowiedziałem, było to świadectwo uzdrowienia cudownego tej dziewczynki, dwunasto- czy czternastoletniej, dla potwierdzenia cudowności obrazu łańcuckiego. I pewni, pewnie liczba ludzi w tym czasie zgromadzona na placu była wyjątkowa, bo myślę, że mogło się zebrać jakieś dwadzieścia pięć tysięcy, może więcej. Na nieduży Łańcut to ogromna liczba tych, którzy uczestniczyli w koronacji obrazu Matki Bożej Szkaplerznej. I jeszcze może trzeci moment niezapomniany. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku uzyskałem pozwolenie od księdza arcybiskupa Józefa na wyjazd na misję do Kazachstanu. We wrześniu wylądowałem w Kirgizji, stamtąd kolega z południa Kazachstanu przewiózł nas do jednego miasta południowego, gdzie było całkiem ciepło w końcu września, a później na, po miesiącu wyjechałem na zimną północ i tam w marcu otrzymałem nominację na proboszcza, mimo że doświadczenie kapłańskie niewielkie, siedem lat, ale takie były potrzeby.
Był rok dwutysięczny, ksiądz biskup Jan Paweł Lęga tłumaczy nam, że musimy jubileusz chrześcijaństwa również odznaczyć tutaj na tych ziemiach. Chrześcijan tam pozostało niewielu, ale na główne centralne uroczystości w końcu maja albo początek czerwca jubileuszowego roku ściągnęło niemało katolików z całego Kazachstanu, a drogi odległe, bo Kazachstan jest dziewięć razy większy obszarowo od Polski. Ściągnęliśmy do centralnego miejsca Karagandy, miasta półmilionowego. Msza święta bardzo uroczysta, po niej procesja, już troszkę szarówka zaczęła się robić. Uczyniliśmy ten orszak ze świecami i z figurą Matki Bożej Fatimskiej, aby podkreślić swoją religijność. Wielu, wiele setek ludzi wyszło na ulicę, bo pierwszy raz pewnie widzieli na żywo taką manifestację wiary wśród chrześcijan, aż i katolików. To było wielkie świadectwo, manifestacja wiary i to była nadzieja, że Maryja na nowo wstępuje na tamte tereny i chrześcijaństwo się odradza. Nam, kapłanom, których było sporo, kilku biskupów, w tym dwóch przedstawicieli z Rzymu, była to namiastka tego zwiastuna, że pewnie lody ateizmu na tych terenach wschodnich puściły. Ale obecna wojna na, za naszą wschodnią granicą jednak daje inne, inne namiastki, że pewnie nastąpiło tam tylko pełn, pewne pęknięcie lodów w, w kilku miejscach, ale lody jeszcze nie odpłynęły. To pewnie zadanie dla nas, abyśmy jednak ten lód swoją modlitwą, pokutą i cierpieniem próbowali skruszyć, bo jak Maryja mówi w Fatimie, świat nigdy nie zazna pokoju pełnego, dopóki Rosja się nie nawróci. Stajemy więc dzisiaj przed Matką Najświętszą, wpatrując się jej wzór w uroczystość Niepokalanego Poczęcia. Jest taka legenda <clears throat> w jednym klasztorze zakon, zakonnym męskim. Liczba zakonników się zmniejszała, pozostali starsi umierali. Groziło w jakiejś mierze wymarcie tego, tego klasztoru. Zakonnicy zebrali się, co czynić, udamy się do męża Bożego, który niedaleko tutaj mieszka. I tak zrobili.
Kiedy przyszli do niego, pytają: ojcze, powiedz nam, co czynić, bo klasztor nas, nasz wymiera, nowych powołań nie ma, co mamy czynić? Drodzy bracia, odpowiedział po chwili zastanowienia ojciec, popełniliście jeden grzech. Jeden z was jest Mesjaszem, ale wy go nie rozpoznaliście i dlatego taka sytuacja jest. Trochę zdziwieni, ale udali się do siebie, prowadzili nadal życie mnisze, ale już trochę inaczej, jeden drugiego, dla drugiego był bardziej uprzejmy, bo nie, nie wiedzieli ciągle, który z nich jest wybranym Mesjaszem. Ale atmosfera w klasztorze się odmieniła, wszyscy byli mili sobie, życzliwi, ustępowali sobie miejsca i jakby nowa atmosfera pojawiła się tym sposobem w klasztorze. Ale ludzie, widząc takie zachowanie zakonników, zaczęli przyprowadzać młodych chłopaków do zakonu i życie klasztorne zaczęło się odradzać. Ale to, ta, to opowiadanie to też i wskazówka dla każdej wspólnoty, również dla nas parafialnej, dla waszej wspólnoty parafialnej. Przecież po Chrzcie Świętym, jako dzieci Boże, mamy być świadkami Chrystusa, jak sam mówił, gdzie dwóch albo trzech gromadzi się w imię moje, tam ja jestem pośród yy, nich. I cokolwiek uczyniliście z moich braci, dla moich braci najmniejszych, toście i mnie uczynili. Taka atmosfera powinna być w każdej wspólnocie parafialnej, bo jesteśmy powołani do rzeczy wyższych. Ale wolimy tłumaczyć, proszę księdza, ale niedawno pandemia, ona miała ogromny wpływ jednak na wstrzymanie wiary czy osłabie, osłabienie wiary. A teraz wojna i ta drożyzna niesamowita i wszystko inne. A wcześniej był jakiś jeden kryzys, to drugi kryzys i ciągle nie możemy dojść do tego, żeby ożywić nasze wspólnoty. I one są takie, jakie są, młodzież trochę odpływa, nowi nie chcą przychodzić, a rzeczywistość mówi, że i powołań w naszych seminariach, zarówno zakonnych, jak i diecezjalnych nie ma. A może właśnie przyczyna leży nie w warunkach zewnętrznych, ale w nas samych. Dzisiaj, jak zawsze na ten dzień, liturgia daje nam przykład dwóch kobiet. Pierwsza to Ewa z raju, ta, która Nie, wykazała się nieposłuszeństwem i wybrała swoją drogę, powiedziała Bogu nie, pociągnęła za sobą Adama, bo chcieli być na swojej drodze szczęśliwi. Tak jak dzisiaj mówi młodzież, mamo, ty mnie zostaw, ja chcę swojego szczęścia, pozwól mi być wolną. I puszczają rękę swoich rodziców. Ale czym to się kończy, wiemy doskonale. Wygnanie z raju, nieprzyjaźń, brak relacji między ludźmi, między Panem Bogiem. Taka sytuacja była po grzechu i taka sytuacja jest każdego człowieka, który zostawia rękę Boga, idzie na własny rachunek. Ale jest i druga Ewa, o której słyszeliśmy dzisiaj, to oczywiście Maryja, ta, która na Słowo Boże odpowiada tak, na sto procent w pełni. Jak mówił, jeszcze raz powtarzam, ksiądz arcybiskup w ostatnim liście, nie można być chrześcijaninem, członkiem Kościoła na pół etatu. No nie ma takiej drogi, droga jest albo jestem, albo nie jestem. Niech twoja mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co ponadto, to od złego pochodzi. Maryja więc odpowiada w pełni, zaufała Bogu, zostaje obdarzona szczególnymi łaskami, darem macierzyństwa, oczywiście również darem wyjęcia spod jakiegokolwiek grzechu przez niepokalane poczęcie. Staje więc ona dla nas wzorem, abyśmy ją naśladowali. Dokumenty Kościoła mówią, że Maryja idzie przed nami na drodze świętości jako matka Kościoła, jako oblubienica bez żadnej skazy i zmarszczki. I lepszego wzoru, idealniejszego wzoru pewnie nie znajdziemy. <clears throat> Nie jest to droga łatwa, ale kto nie pragnie ideałów, nigdy ich nie osiągnie. A często wielu ludzi tak ładnie zaczynało, a nie mogło dokończyć swojego dzieła. Proszę księdza, przecież on się tak, tak zapowiadał, by był ministrantem, dopóki nie wyjechał za granicę. A teraz mieszka z jakąś dziewczyną, Kościół omija, co się stało, a myśmy myśleli, że może on na, wstąpi do seminarium. Tak wielu zaczynało pięknie, ale nie kończyło swojej drogi, a Maryja jest tym wzorem, który był konsekwentny i była wierna Bogu do końca, bo wszystkie słowa, które słyszała od Boga, zachowywała. Ktoś może powiedzieć, proszę księdza, ale łatwo księdzu się mówi, przecież Maryja została przez Boga obdarzona wyjątkowymi przywilejami, przywilejami, bo przecież niepokalane poczęcie, wyjęcie spod grzechu, jakiegokolwiek wreszcie dary Ducha Świętego w darze macierzyństwa Bożego i jeszcze wiele innych darów. Tak, to prawda, ale nie do końca.
Bo my również przez Chrzest Święty dostali, zostaliśmy obdarzeni czymś szczególnym. Z miłości, o tym mówi dzisiaj święty Paweł, z miłości przeznaczył nas dla siebie jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa według postanowienia swej woli ku chwale majestatu swej łaski, którą obdarzył nas w umiłowanym. W nim dostąpiliśmy też udziału, z góry przeznaczeni zamiarem tego, który dokonuje wszystkiego zgodnie z zamysłem swej woli. To nas również Bóg przeznaczył, abyśmy czynili rzeczy wielkie. Maryja została wyjęta spod jakiegokolwiek grzechu przez niepokalane poczęcie, ale my przez Chrzest Święty oczyściliśmy się z grzechu pierworodnego i możemy żyć ciągle w łasce uświęcającej. Maryja została obdarzona szczególnymi darami Ducha Świętego w Bożym macierzyństwie i nie tylko, ale my przez sakrament bierzmowania otrzymaliśmy dary Ducha Świętego, aby spełniać swoje zadanie i być świadkami zarówno w Kościele, poza Kościołem, w rodzinie. A jeśli nam sił czasami brakuje, to przecież prawie większość z nas została tutaj obdarzona sakrament, sakramentem małżeństwa albo kapłaństwa, aby wypełniać swoją misję i powołanie wobec wspólnoty rodzinnej, wobec wspólnoty parafialnej lub w, w sytuacji niektórych duchownych wobec całej diecezji. Dary są wystarczające do tego, aby spełnić swoje zadanie w sposób doskonały. Maria jest tą figurą może idealną, niedoścignioną. Ona przewodzi nam i idzie w tej, w tej procesji wiary na pierwszym planie, ale pewnie nas i chroni swoim płaszczem. A czy my jesteśmy jej wierni? Który, któryś kapłan opowiadał, nie wiem, czy już słyszeliśmy, ale w jednej z parafii zachodnich, zachodniej Polski była, było nawiedzenie obrazu Matki Bożej. <clears throat> Była to parafia katedralna i na pożegnanie obrazu Matki Bożej proboszcz zaprosił księdza biskupa, ludzi bardzo dużo, piękna uroczystość pożegnania, pożegnania Matki Bożej, piękne modlitwy. <clears throat> A po nabożeństwie biskup mówi: słuchaj, bracie, może na pamiątkę tego nawiedzenia Wmurowalibyśmy, postawilibyśmy figurę Matki Bożej gdzieś tutaj bliżej katedry, bo stała blisko katedra kościoła parafialnego, jako pamiątkę tej peregrynacji. Proboszcz pomyślał, dobrze, a jest tutaj blisko jedna parafianka bardzo pobożna, jest kilka razy w tygodniu nawet w kościele, na pewno nie odmówi. Poszli więc razem z biskupem zapytać, zapukali w drzwi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. I potem proboszcz przechodzi po powitaniu do krótkiej rozmowy. Wie pani co, mieliśmy piękną uroczystość, tak wielu ludzi, modliliśmy się do Matki Bożej, ale ksiądz biskup miał taką, myślę, Bożą decyzję, aby gdzieś figurę Matki Bożej, którą zakupiłem na pamiątkę tej uroczystości, uwiecznić na, w jakimś miejscu tutaj niedaleko katedry. Ale widzę, że pani ma ładny ogród, dosyć duży i może gdzieś w ogrodzie pani byśmy tę figurę postawili. A pobożna parafianka, starsza wiekiem oczywiście, yy, mówi, no ja proszę księdza jest, nie jestem przeciwna jak najbardziej, tylko jest jeden problem, bo ja, jak kiedyś ja tą działkę sprzedam. Mamona bierze górę nad wszystkim, nad pobożnością, nad świętością i czasami może i w naszym życiu. Ale Maryja żąda czegoś więcej. Ona oddała wszystko, ona poświęciła się, ona zachowywała wszystkie słowa, które Bóg jej do niej skierował. Chciejmy ją naśladować, ale nie tylko połowicznie, bo nie można być chrześcijaninem na pół etatu, ani członkiem Kościoła, o czym przypomniał nam ksiądz arcybiskup na początku tego ważnego okresu adwentowego. Idźmy więc z Maryją w pielgrzymce wiary, niech ona nam przewozi, przewodzi, nas wspomaga, niech ona będzie naszą orędowniczką. Nie musimy stać się ide- idealni jak ona, ale nie sięgając po ideał, po ideał nigdy wy, wysokiej, wysokich pułapów nieba nie osiągniemy. Niech więc Maryja prowadzi nas w drodze wiary. Świadomi tego, że sytuacja jest niepewna, że za naszą granicą trwa wojna, świadomi tego, że Rosja niestety nie chce się nawrócić, a w naszym kraju ciągle jeden do drugiego skacze do gardła, na co zachodni nasi sąsiedzi i wschodni przyklaskują dłońmi. Trzeba nam polecać się tym bardziej Matce Bożej, aby na wschodzie zapanował spokój, aby Rosja zaczęła wracać do wiary w Boga i abyśmy my w naszym kraju wreszcie zobaczyli jedność Polak do Polaka, a nie nienawiść, bo ty jesteś z prawa i z lewa, a ja jestem postępowy, a ty konserwatywny, a ja jestem czarny, a ty biały. Maryjo, Matko Miłości, Matko Jedności, Maryjo Niepokalana, prowadź nas i daj pokój tym, którzy niestety giną również, może i za wiarę, za sprawiedliwość, za swoją ojczyznę. Te sprawy polećmy Matce Bożej, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Matko Niepokalana,